Mateuszu, nie powiem, że to jest długo oczekiwany przez nas tytuł, ponieważ Spelunky pojawiło się już jakiś czas temu na PC-tach.
Tak jest, na PC-tach ta gra istnieje już od 4 lat bodajże, czy nawet 4 z kawałkiem, a na Xbox Live Arcade pojawiła się w ostatnich tygodniach dopiero.
No właśnie, to jest dziwne zupełnie, że po tylu latach w ogóle komukolwiek chce się przypominać tego typu tytuł i jeszcze go troszeczkę podrasowywać.
Tak jest, ja przyznam szczerze, że dopiero zapoznałem się z PC-ową wersją, dopiero przez to, że ona teraz, no wszędzie o niej teraz jest głośno, szczerze mówiąc, wszyscy recenzują i tak dalej.
Mhm.
I myślałem, że to jest nowa gra, okazuje się, że to od dawna było na PC, ja w to nie grałem, PC-towiec, nie, co się dzieje?
I jeszcze gra była za darmo, dodajmy.
Tak jest i cały czas jest za darmo, więc możecie sobie ją w każdej chwili ściągnąć i wypróbować.
No chyba że gracie na konsoli Microsoftu, no to wówczas kosztuje odpowiednią ilość punktów Spelunky, stworzona przez jednego człowieka w Game Makerze, w takim programie. Ale czy warto na pewno po nią sięgnąć? Dla mnie to totalny chaos. Jaką będzie miała ocenę końcową, tego dowiecie się słuchając dzisiaj naszej recenzji. Czym tak naprawdę jest Spelunky? Pierwsze twoje skojarzenie.
Moje pierwsze skojarzenia Indiana Jones połączone z platformówką retro.
O tak.
W ogóle tu trochę złamiemy konwencję recenzji, bo zawsze mówimy najpierw o historii, o fabule i tak dalej, a tutaj trudno na przykład cokolwiek powiedzieć o historii, bo jej praktycznie nie ma, nie?
Mhm.
Nie wiem.
Tak, po prostu wchodzimy gdzieś do jakiejś wielkiej dziury i spotykamy jako tutorial gostka, który tam przeżył wszystkie te nasze przygody, które są jeszcze przed nami, zebrał mnóstwo, mnóstwo złota. My uczymy się w tutorialu posługiwania najprostszymi itemami, których będziemy używać właśnie w tej grze. No i w końcu wchodzimy do pierwszych lochów. I tak.
Tak jest i zaczyna się dziać chaos po prostu, bo warto zaznaczyć, że gra jest bardzo hardkorowa i znaczy to jest, dla jednych to będzie plus, a dla niektórych to będzie minus, tak jak dla ciebie, bo jest mega frustrująca.
I szybko kończy. O tak.
W każdym razie, jak to wygląda? Zaczynamy rozgrywkę. Warto zaznaczyć, że levele są generowane losowo, więc nigdy nie wiemy, zaczynając grę od nowa, za każdym razem mamy inną grę, inną rozgrywkę tak naprawdę. No i przemierzamy te podziemia, walczymy z potworami za pomocą bicza, między innymi, to jest nasza podstawowa broń. I umieramy, bardzo często umieramy.
I to bardzo szybko umieramy. To jest niestety ogromny minus tej gry, ale właśnie, ja kiedy podchodziłem do niej po raz pierwszy, wiedziałem, że to będzie taki hardcore amigowy, czyli giniesz, wracasz na początek levelu. Jeszcze w tutorialu nam mówią, że za każdym razem jak zginąłem, wracałem na początek levelu. Tylko tam chyba się troszeczkę pomylili, bo tam się nie wraca na początek levelu, tylko na początek gry.
Znaczy, no, bo ta gra to jest właściwie jeden duży level, nie? To nie masz, jakby nie zaczyna ci się każdy kolejny poziom, jakaś plansza, że o, nowy level, tylko no właśnie cały czas jakby idziemy głębiej i głębiej i no, jeden level, tylko cały czas pogłębiając się i przyznam szczerze, że ja nawet nie dotarłem do końcowego bossa.
Dokładnie.
Nie wiem czy...
Daj spokój, ja dotarłem do dżungli, która jest światem tak naprawdę 2.1 i po wielu podejściach, jak bodajże w tym momencie zaznaczałem sobie kreskami, bo jest taki fajny achievement, zagraj przynajmniej 1000 razy opcję Adventure. Pomyślałem, 1000 razy? To trzeba będzie cały czas w to wchodzić.
Okej.
Zaznaczałem, mam w tym momencie ponad 270 prób.
270 prób, stary.
To i tak nieźle, to i tak nieźle.
Masakra, ale ja nie przeszedłem tej gry, powtarzam, bo jest zbyt hardkorowa i zbyt mocno denerwująca. Więc okej, kiedy po raz pierwszy do niej podchodziłem, zobaczyłem pierwszy level, pomyślałem, chcę go wymaksować tak jak to się robiło na Amidze, zobaczyć, jak on w ogóle wygląda, nie wiedziałem właśnie o tym generowaniu losowym, no i zbieram wszystkie złota, zostawiam bomby, tak jak w Bombermanie, niszcząc, eksplorując, zdobywając różnego rodzaju fantastyczne złoto i nagle dowiaduję się, pojawia się napis, że jakiś duch pojawia się na tej mapie. Sobie myślę, no dobra, no pojawia się duch na tej mapie, nieważne, zbieram sobie złoto dalej. Pomyślałem sobie, no nawet jak już się pojawi i nagle on się pojawia, tak jak Boo w Mario, no to przecież nie zniszczy mnie jednym dotknięciem.
A tu niespodzianka, prawda?
Zniszczył mnie jednym dotknięciem.
Tak jest i to potrafi zniechęcać, bo jeżeli nie lubimy gier, które właśnie nas tak bardzo mocno karzą, to Spelunky nie będzie grą dla nas. Znaczy, dla mnie to jest w pewnym sensie, to może stanowić urok tej produkcji dla graczy, którzy są przyzwyczajeni do hardkorowych produkcji, ale w dzisiejszych czasach, kiedy każda kolejna gra nas przyzwyczaja do tego, że mamy checkpointy i tak dalej i takie ukazualowienie, to jednak jest produkcja wyjątkowa pod tym względem.
To prawda, ale dla tej gry Ninja Gaiden to jest mała pussy, no daj spokój, przecież tu jest tak totalny hardcore, pomyślałem sobie, Paweł, oddychaj, oddychaj, na pewno za drugim razem się uda. No to dobra, tym razem bardzo powoli, już się nie będę spieszył, ale zaraz, nie no przecież zaraz przyjdzie duch, więc muszę się spieszyć. No to zaczynam się spieszyć, przechodzę, puf, ratuję jakąś laskę, dostaję buziaki, puf, drugi level, super, świetnie, świat 1.3, rewelacja, świat 1.4, biorę teleport, puf, teleportowałem się na ścianę, zginąłem.
<laughs> I od początku wszystko. W ogóle
I od początku, no to poczekaj, pomyślałem sobie, nie, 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 no musi być jeszcze jedno podejście. No to raz jeszcze, 1-1, 1-2, 1-3, spadłem na kolce, od nowa.
i już nigdy więcej nie zagrałeś w tą grę.
Nie, raz doszedłem do dżungli i nagle wyszły kolce nie wiadomo skąd, umarłem i powiedziałem nigdy więcej, odpalam limbo.
Tak jest, ale ta produkcja jeszcze jest taka strasznie nie fair w niektórych momentach, bo nie masz pojęcia, skąd wyskoczy coś, co cię zabije, na przykład coś, co wygląda zupełnie niepozornie, nagle wyskakują właśnie, jak powiedziałeś, kolce z podłogi i w ogóle nie wygląda na to, że one zaraz stamtąd wyskoczą i tak dalej.
<laughs> Bardzo.
I to potrafi być mega frustrujące, ale nie wiem, czy powiedzieliśmy coś o protagoniście, czyli bohaterze naszej produkcji. Nie wiadomo, jak on się nazywa.
No tak.
Jest człowieczkiem.
I jest ich wielu tak naprawdę, bo możemy sobie wybrać jedną z wielu postaci, od jakiegoś Maharadży przez tego Indiana Jones, a Indianina Jones, jak to mówi moja siostra.
Tak jest, to jest chyba jedna z pierwszych różnic pomiędzy wersjami PC i na Xboxa tą nowszą, bo o ile wiem, to na PC jest tylko jeden bohater, ten taki, który wygląda jak Indiana Jones.
Aha.
Zresztą każdy myśli, że bohater jest takim właśnie wzorowany na tym słynnym archeologu.
Ale próbowałeś opcji kooperacji, nie wiem czy była na PC, na Xboxie jest, 4 osoby.
Nie próbowałem, grałem tylko samotnie i po prostu <laughs> taka...
I ciesz się, i ciesz się, bo kiedy grasz na przykład we 4 osoby na jednym levelu, nie ma split screena, więc jeżeli ucieka ci gdzieś osoba, a świat jest generowany losowo, nie masz pojęcia, jak ta osoba ma wrócić.
Aha.
Dodatkowo jest friendly fire, jeżeli można mówić o friendly fire przy okazji bicza. I wszyscy nagle umierają, są duchami, które nie wiadomo po co są.
Tak jest, ale wiem, że w grze, przynajmniej w Xboxowej wersji jest też tryb multiplayer, tak?
Mhm.
Deathmatch i tak dalej.
Deathmatch, ale co tam się dzieje? Na przykład ustawiłem sobie nie dalej jak wczoraj do 10 wygranych, no i rzeczywiście było emocjonująco, tylko walki trwają bagatela po 2 sekundy.
Ponieważ jedno uderzenie, tak? Zabija, czy jak to działa?
Dwa uderzenia z bicza mniej więcej, albo po prostu jest start, cztery postaci naraz wyrzucają bomby i naprawdę nie masz zielonego pojęcia, dlaczego spadłeś na kolce, skąd wzięli się jacyś ludzie z wielkimi karabinami, coś jak w Quake'u był taki railgun, no to z railgunów tam strzelają, błagam cię. Ale to, co jest w ogóle jeszcze najlepsze dla mnie w opcji Adventure, kiedy już pomyślałem sobie za 271 podejściem: Paweł, uspokój się, herbata ziołowa zaparzona, tym razem ci się uda, olej tryb deathmatch, bo jest bez sensu, jest za szybki i w ogóle tam nic się nie dzieje.
Okej.
Spróbuj przejść tę grę. Świat 1.4.
No.
Terrorysta, tak, puf, zginąłem.
Co? Co ty powiedziałeś?
Wpadli terroryści, tam wpadli terroryści i mnie zastrzelili.
Terrorysta, tak. Okej.
Mieli shotguny i właśnie takie, jak one się, railguny. No błagam cię, już pomyślałem, okej, pokocham ten tytuł, fajnie, będę eksplorował, będzie cudownie, rewelacja. No terroryści.
To można powiedzieć, ale to było takie wydarzenie losowe, prawda? Można powiedzieć.
Tam jest dużo tych wydarzeń losowych.
Właśnie, bo ja wiem, że w pewnym momencie natknąłem się na, nie pamiętam na którym to było levelu, ale na czarny rynek, na którym, wiesz, mogłem sobie kupić Black Market, to się nazywało, i mogłem tam kupić sobie jakieś bardzo wypasione bronie i tak dalej.
Mhm.
Przy czym tylko, że tu jest problem ze złotem bywa, bo trzeba go uzbierać naprawdę bardzo dużo. A nie wiem, czy w Xboxowej wersji, kiedy giniesz, to tracisz całe złoto?
Jest łatwiej. Nie, no pewnie, że tak. Tam nie ma żadnego.
No właśnie.
Tam nawet czy jest opcja quick restart, czy continue, dzieje się to samo. To jest nieważne. Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi w tej grze i dlaczego tak to jest zrobione. Dla mnie ta gra to jest po prostu pomyłka i jeżeli macie wolne środki punktowe, to wolałbym to wydać na przykład na Limbo, które ostatnio wciągnęło mnie mocno, tudzież stary dobry Bread, który rozwinie wasze szare komórki, a tutaj zniszczycie pada, zaczniecie używać takiej łaciny, a to dobrze działa akurat na mózg, bo ja już wymyślałem chyba jeszcze większe wrzuty niż na seta ze Street Fightera 4.
Znaczy to też zależy od tego, jakim graczem jesteśmy tak naprawdę, bo no właśnie mówiłem, że mi ta gra, chociaż też mnie tak frustrowała pewnie jak ciebie, a może nawet bardziej w niektórych momentach, to <laughs> jednak no ma taki swój retro urok hardkorowy właśnie takich gier, kiedy giniesz i wiesz, że musisz naprawdę być bardzo ostrożnym i na wszystko uważać i tak dalej. I podoba mi się też, że levele właśnie też są generowane losowo, przez co są takie, ta gra jest taka dynamiczna, nigdy nie wiesz, co się stanie i tak dalej i idziesz do przodu.
To prawda. Gdybyśmy nie musieli grać na czas, gdyby ten duch się nie pojawiał, gdybym ja mógł zebrać całe złoto z całej planszy i wiedzieć, że byłem wszędzie, ja uwielbiam to uczucie w tego typu grach, że wiedziałem, że zaszedłem do każdej możliwej dziury, wyjąłem wszystko, co się dało, mogę przejść dalej. Nie pojawia się duch i giniesz od jednego dotknięcia. Come on, także.
No może to też dlatego, że ja nigdy nie byłem takim typem calaka, tak, że nigdy nie calakowałem gier, nie zbierałem wszystkiego i bardziej ta gra jest dla mnie taką eksploracją, no jeżeli tak do tego podchodzimy, to jest bardzo fajna.
Mhm.
I też syndrom jeszcze jedno podejście się pojawia bardzo często.
To prawda. Wciąga i to bardzo, ale ja mimo wszystko nie polecam tej gry, bo no zniszczycie sobie przez nią życie.
No, a ja polecam chyba.
Pamiętasz Rafała?
No właśnie, nie masz nawet pojęcia, o kim mówię. Rafał to był koleś, który kiedyś zagrał w tę grę i do tej pory już zniknął, nikt go już nie pamięta.
Nie. O, ale to są jednostkowe <laughs> przypadki.
Zniszczył sobie życie.
Nie przesadzajmy, ale w każdym razie no możemy polecić, żeby wszyscy sobie sprawdzili grę darmową na PC.
Na pececie.
Jeżeli się wam spodoba, to możecie sobie ściągnąć też na konsoli z dodatkowymi opcjami i tak dalej.
O.
I przyznam szczerze, że zastanawiałem się długo, jaką ocenę wystawię tej grze.
Ale jaka ocena od ciebie?
Bardziej mi się podoba, bo porównujemy tu tak jakby dwie wersje. W wersji PC-owej bardziej mi się podoba oprawa graficzna, bo ta gra ma taki retro urok, którego nie ma moim zdaniem w tej wersji Xboxowej, w takiej dziwnej grafice troszkę, tak?
Jest wyłagodzona, tak.
No i podoba mi się też ten syndrom właśnie jeszcze jedno podejście, ta grywalność, która potrafi mega wciągnąć, szczególnie jeśli idziemy coraz dalej i nie zginiemy, to coraz bardziej tak...
Jest to uczucie, co za migi, prawda? Że masz świadomość, że jeżeli zrobisz błąd, to pojawisz się na samym początku gry. To jest rewelacyjne uczucie gdzieś tam w środku.
Tak jest, tak jest. I chcesz pobijać kolejne swoje rekordy i coraz dalej.
Tak, to prawda.
Więc dzięki właśnie temu, że ta gra wywołuje takie uczucia i emocje, ode mnie dostaje 7 z lekkim minusem za tą frustrację.
Gdybym za nią nie zapłacił, dałbym nawet 6, ale ze względu na to, że trzeba było wydać na nią punkty, zostawiam 4 na 10. Zniszczenie totalne. Nienawidzę tej gry i nigdy w nią nie zagram, chociaż jak znam życie, jeszcze kilka razy spróbuję.
To teraz musisz wyciągnąć średnią.
4, 7, 5,5?
No muszę się zgodzić z lekkim bólem serca, ale no 5,5 Spelunky.
Ale pobierzcie koniecznie wersję darmową na PC, a potem ewentualnie zainwestujcie w wersję achievementową. Chyba warto.